Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do cotygodniowego czytania. Kwestia tygodnia, pytanie tygodnia, po kolei sprawdzamy karty plus kamienie. Zaczynamy od barana. Co Wam będzie pomagać? Miłość, ukierunkowanie moim zdaniem swoich myśli, swoich emocji, swoich działań w kierunku tworzenia z sercem, z miłości właśnie. Z miłością właśnie, tak? Bo to jest taka energia, niezależnie od tego, co chcecie zrobić. Tutaj jakby uważam, że czujecie z tą sytuacją, z tą osobą bardzo głębokie połączenie. To może być współpraca, to może być po prostu ustalanie intencji z takimi dobrymi intencjami w sobie ogólnie. Co Wam będzie przeszkadzać? Jakieś rozczarowanie moim zdaniem, które wcześniej może miało miejsce w Waszym życiu. Brak wiary w coś, powiedziałabym, takie podejście do spraw, że to jest trudne. No, zobaczmy, jakaś wskazówka. Po prostu działaj, drogi baranie, działaj, królowa buław działa, ona nie traci energii, ona robi to, co uważa za stosowne, ona inspiruje ludzi, ona inspiruje otoczenie, ona nie przejmuje się zdaniem innych. To też może być zdanie innych, które z jakiegoś powodu gdzieś tam kołacze się Wam w głowie jako jakiś element, który mógłby przeszkadzać. Królowa buław jest dojrzała, ona ma pozytywne nastawienie do ludzi i do życia, więc też niech jakiś negatywizm Cię nie zatrzyma. I tutaj jeszcze jest jakby kamień dla Ciebie z informacją, drogi baranie, cieszę się obecną chwilą, nie martwię się tym, jak długo będzie ona trwać, jak długo będzie trwać ten dobry okres, jestem szczęśliwy. To jest właśnie tu i tu, tak? A tutaj jest jakby odwrotność tej sytuacji. Bardzo Wam dziękuję, moje drogie barany. Tasujemy karty, w sensie ja tasuję karty, słuchajcie. I zapraszam byki, moje drogie byki, uwaga, uwaga. Sprawdźmy zatem, co będzie pomagać Wam w Waszej sytuacji, co będzie wspierać lub jaka jest odpowiedź na Wasze pytanie, czy tak, czy nie. Okej, no tak, odsuń się od tego, co Cię stresuje. Co Wam będzie pomagać, drogie byki? Uważam, że takie poczucie spokoju w głowie, w myślach, związane z faktem, że wiesz, drogi byku, że idziesz w dobrym kierunku, że przed Tobą to, co najlepsze, że to Ci z jakiegoś powodu pomoże, tak? Jeśli tutaj chciałbyś poprosić o pomoc kogoś, kto miałby Ci się pomóc z kolei no, przesunąć na jakąś lepszą pozycję, to tutaj też jest odpowiedź na tak. Postaraj się zebrać tę pomoc, poprosić o wsparcie. Co Wam może przeszkadzać? Dewagacje, takie rozważania, a czy tak, a czy nie, albo jakaś odpowiedzialność, która wiąże się z podjęciem tej decyzji, powiem Wam. A zobaczmy, jaka jest wskazówka.
Wskazówka dla Ciebie, drogi byku, to jest, powiedziałabym, właśnie baw się dobrze, spędzaj czas w sposób radosny, nie martw się. I tutaj też jest brak zmartwień, kochani, więc raczej powiedziałabym, żeby wrzucić na luz, żeby czerpać przyjemność z tej sytuacji, żeby starać się pojednać z kimś, bo to dla mnie też może być taka energia, zastanawiacie się, czy na przykład się z kimś nie pojednać. W każdym bądź razie tutaj karty wskazują, żeby raczej, powiedziałabym, nie podchodzić w taki sposób jakiś problematyczny do tej sytuacji, raczej starać się być bardziej beztroskim, starać się gdzieś tam znajdować w tej sytuacji dobre wibracje, niech to będzie czas rozluźnienia, tak? Dobra, zobaczmy. O, dobra, sam wypadł ten kamień, więc ja Wam go już odczytuję. To jest nie zawiodę, tak? Ani nie upadnę, przyciągam do siebie powodzenie, kieruje mną mądrość, progres jest w zasięgu moich możliwości, ten progres pokazał się tutaj. Szóstka mieczy jest absolutnie taką energią, w której to, co jest konfliktowe, negatywne, zostaje za nami. My uspokajamy umysł i to niesie jakiś nowy potencjał nam. Dziękuję bardzo, moje drogie byki. Uważajcie na siebie. I zapraszam teraz bliźnięta. Moje drogie bliźnięta. Sprawdźmy zatem. Ok, co Wam będzie pomagać? Chęć po prostu zrobienia tego. <laughs> Chęć postawienia jakby trochę na swoim. Chcę zrobić to, co uważam za stosowne, ale z dużą dojrzałością. Mam do tego pozytywne nastawienie, mam jakiś dar przekonywania w sobie, powodzenie jest ze mną. Trochę taka energia, z odwagą, z odwagą. Chcę po to sięgnąć. Co Wam może przeszkadzać? Trzy miecze. No dobra, jakaś trudność, z której zdajecie sobie sprawę, że ona istnieje wokół tej sytuacji. Rozczarowanie, tutaj trzeba jakąś trudną rozmowę być może przeprowadzić, a jaka jest wskazówka? Szukaj nowych rozwiązań, komunikuj się, rozmawiaj, działaj, używaj swych zdolności komunikacyjnych, komunikacji, drogi bliźniaku. Co więcej, znajdź ludzi, którzy Ci pomogą osiągnąć ten cel. To jest też to poszukiwanie rozwiązań, poszukiwanie możliwości. Kamień dla Was, co więcej, to ciekawe, mówi: nie stracę wiary w ludzi, poszukuję najwyższych motywacji dla moich słów i działań. Skonsultuję się z kimś, na kim mogę polegać. Moje przyszłe plany skonsultuję z kimś, kto być może ma jakąś wiedzę dodatkową, kto mi będzie wsparciem. Dziękuję, moje drogie bliźnięta. Uważajcie na siebie, tasuję karty i zapraszam teraz raki. Moje drogie raki.
Moje drogie raki, co Wam będzie pomagać? Wiedza ogromna, którą nosicie w sobie na jakiś temat, taka chwila medytacji, zastanowienia się nad sprawami, zanim zaczniecie działać, znalezienie w sobie odpowiedzi, przemyślenie czegoś. Może panna, bo ona się nam tu pokazuje, co Wam będzie przeszkadzać. No, konflikt wewnętrzny w zasadzie takim nie wiem, co mam robić. Takie bicie się z myślami, bicie się z samym sobą odnośnie tego, co mam zrobić w tej sytuacji. Jakiś chaos, chaos wewnętrzny jak dla mnie uważam, więc dlatego ważne jest moim zdaniem to jej znalezienie odpowiednich no, motywacji do dalszego działania. Jaka jest wskazówka? Działaj, podejmuj skalkulowane ryzyko, po prostu. No i to jest dla mnie taka energia kogoś, kto ma odwagę, ma w sobie jakąś chęć do tego, żeby po prostu po przemyśleniu wziąć sprawy w swoje ręce i zacząć działać. I kamień dla Was jeszcze, słuchajcie, chciałam Wam odczytać. Wzmacniam uważność, odpędzam negatywność, dbam o spokój własny, kontroluję swoje zachcianki, nie muszę nagradzać się, aby poczuć się dobrze. Czyli tutaj jest ta uważność, kochani, którą trzeba wzmocnić, może bardzo dokładnie sobie coś przemyśleć, przeanalizować, zanim ruszycie do działania, ok? Starać się też moim zdaniem uspokoić trochę wewnętrznie, żeby odejść od tego rozdrgania i później zacząć działać w sposób taki odważny, ale tak jak mówię, zdawać sobie sprawę z jakiegoś ryzyka i podejmować je w sposób skalkulowany. Dziękuję bardzo. Zapraszam teraz moje drogie lwy. Uwaga, uwaga. Co Wam będzie pomagać? 7 kielichów, wyobraźnia, tutaj możliwości, jest taka świadomość, że jest kilka dostępnych możliwości, że mam z czego wybierać. Mam z czego wybierać. Bo to jest siódemka kielichów, to są marzenia na jawie, więc też marzenia mogą być bardzo kreatywne, inspirujące, prawda? Co Wam będzie przeszkadzać? Wy sami, no to słuchajcie, muszę zobaczyć więcej, jaka jest podpowiedź.
Ja myślę, że trzeba wybrać coś po prostu. I utrzymywanie moim zdaniem takiej cierpliwości, żeby sprawom jeszcze dać trochę czasu, może tutaj się okazać niezbyt korzystne. Trzeba będzie moim zdaniem też, tak jak ja to rozumiem, bardzo jasno w pewnym momencie powiedzieć, co myślę tutaj, tak? Nawet jeśli to mogłoby pokazać Was jako osobę, która nie zachowała odpowiedniej dawki cierpliwości. Pomaga Wam, moim zdaniem, umiejętność też poszukiwania rozwiązań, dostrzegania możliwości tam, gdzie inni być może ich nie widzą. A as mieczy, dąż do prawdy, przetnij jakąś iluzję, przetnij w momencie, kiedy już będziesz wiedział, moim zdaniem, czego chcesz. Komunikuj się w sposób klarowny, nie czekaj z czymś, nie przeczekuj, tak? Ta jasność tutaj jest potrzebna. Kamień dla Was, słuchajcie, dbam o równowagę, odsuwam negatywne myśli, nie ugnę się presji, która działa na moją niekorzyść, zignoruję naciski, mam siłę, aby to uczynić. I tu jest ta siła, bo ta siła jest również w sile mentalnej, w sile naszych argumentów. Po przemyśleniu, po rozpatrzeniu dostępnych możliwości, możecie uznać, że już nie chcecie na coś czekać, czas coś zakomunikować, czas coś nowego wprowadzać w życie, jakiś swój nowy cel, czas odciąć to, co było dla Was niejasnością lub co Wam się wydawało, że może być sprzyjające, a jednak nie jest, i skoncentrować się na czymś jednym konkretnym na przykład. Dziękuję Wam bardzo, uważajcie na siebie, ściskam, pozdrawiam i teraz zapraszam panny. Moje drogie panny, sprawdźmy zatem, co będzie Wam pomagać, co jest jakby wspierające lub może pokaże nam się odpowiedź na konkretne pytanie. Teraz zobaczymy. Moje drogie panny, co będzie Wam pomagać? A z kielichów? No, dążenie do zadowolenia, to, że chcecie żyć pełną piersią, też miłość do siebie, kochani, szacunek do siebie, to Wam pomaga. Dobre samopoczucie, no, intuicja na pewno, uczciwość, uczuciowość, co Wam będzie przeszkadzać? Cztery buławy. No, na pozycji przeszkadzać to bym powiedziała tutaj jakby niezadowolenie z jakiejś sytuacji. Kłopot, żeby coś ustabilizować, albo jakieś sprawy domu, które po prostu takie bardzo przyziemne, <laughs> które Wam trochę Tutaj wchodzą w drogę tym uczuciom. A jaka jest rada dla Ciebie, droga panno? Zrzuć z siebie ten ciężar. Niech Ci kamień spadnie z serca, tak? Tu jest stres, tu jest stres. Zadbaj o to, żeby nabrać przejrzystości co do jakiejś sytuacji. Wycisz się, zadbaj o balans, spokojnie, skup się na celu, skup się na sobie, na swoich potrzebach. To jest dla Ciebie informacja, droga panno. A kamień? Okej. Kamień dla Was mówi: bądź silny, asertywny, ale miły jednocześnie. Chroń swoją energię. Swoją asertywność wykorzystuj wobec tych osób, które zużywają Twoją energię lub Twoje zasoby. No, będę wytrwale i konsekwentnie realizować swoje zadania. Czyli zobaczcie, jak bardzo silnie pokazuje się koncentracja na swoich własnych potrzebach. Po prostu. Myślę, że jakieś otoczenie może być nie do końca ukontentowane z tego faktu, po prostu niezadowolone, więc dziękuję Wam bardzo. Zapraszam, moje drogie wagi. Sprawdźmy zatem, co Wam będzie pomagać. Królowa Mieczy, bardzo dobrze, no jakby <laughs> logika, dążenie do prawdy, szczerość, wnikliwość, spostrzegawczość, analityczność, bezpośredniość. Co Wam może jakby przeszkadzać? Widzicie, nie czekajcie tutaj. Nie czekajcie, moim zdaniem działajcie, ale w taki sposób bardzo przemyślany, oparty o te jakby tutaj aspekty, które wymieniłam na początku. I zobaczcie, macie tutaj kartę swoją własną jako wskazówkę. Więc trzeba się przyjrzeć jakimś kwestiom, trzeba coś wyważyć, trzeba być w porządku, trzeba zadbać o to, żeby być w porządku być może, tak? Trzeba zdawać sobie sprawę z odpowiedzialności. Kamień dla Was, moje drogie, tutaj jakby wagi, mówi: odsuwam zmartwienia, nie martwię się, nie marnuję na nie czasu, nowy początek, którego poszukuję, może nadejść z lekkim opóźnieniem, czy po dłuższej chwili, ale nadejdzie, tak? Czyli jeśli byłeś w porządku, wszystko będzie w porządku, dla mnie taka energia, natomiast dla Ciebie wskazówka tutaj mówi jednoznacznie, że trzeba zadbać o to, żeby właśnie może wszystkie strony sytuacji wysłuchać, żeby starać się zrozumieć drugą stronę sytuacji, żeby zadbać o to, aby nasz osąd w danej sytuacji, jeśli potrzebujecie osądzić jakąś sytuację, podjąć jakąś decyzję, był wyważony, tak? Dziękuję Wam bardzo, moje drogie wagi. Zapraszam teraz Skorpiony.
No dobrze. Co Wam będzie pomagać? Konstruktywna rywalizacja, konstruktywny chaos, taki, z którego coś wynika, burza mózgów, która powoduje, że po prostu powstają nowe pomysły, tak? No jakby jakiegoś rodzaju konkurencja, kompetycja, która jest dla Was motywująca, po prostu. No ale też używanie własnego autorytetu w tej sytuacji. Co Wam będzie przeszkadzać? Zbyt mocne skupienie się na sobie. Tak? Może takie też oderwanie od tej sytuacji, tutaj takie powiedziałabym skoncentrowanie się na tym, co wokół mnie, nie dostrzegam jakiejś sytuacji, którą muszę się zająć, nie dostrzegam albo nie chcę widzieć sytuacji, która wymaga mojej atencji. Jaka jest wskazówka dla Was? Tu są moim zdaniem wokół Was jacyś ludzie, ale no, otoczenie, które mogą Wam pomóc. To jest bardzo wspierające Was środowisko. To może być osoba, która Wam coś podpowie, doradzi, ale też w ogóle jako wskazówka staraj się pozostawać w harmonii z otoczeniem, niezależnie od tego, jak bardzo potrzebujesz skoncentrować się w tej chwili na sobie, co może powodować jakiegoś rodzaju konflikt. No więc tutaj jest wskazówka, tak? Te relacje, które masz zbudowane, one są naprawdę godne zaufania, więc staraj się jakby wziąć pod uwagę <laughs> trochę tutaj jakby zdanie Twojego najbliższego otoczenia, na którym Ci zależy i w ogóle jakby tutaj wskazówka jest dla Ciebie. No dla części z Was dziel się zasobami z najbliższymi. Tu są zasoby, Ty masz te zasoby, a tutaj ktoś może walczy z Tobą o jakieś zasoby i tutaj to 10 monet to jest też trochę takie, dla mnie taka energia na pozycji wskazówki. Ciesz się tym sukcesem, dziel się zasobami z najbliższymi. Te zasoby, pamiętajmy, nie zawsze są materialne, prawda? Więc jakby też nie spłycajmy tego. Bądź z siebie dumny też. Zobaczmy kamień. Kamień dla Was, moje drogie skorpiony, mówi: myślami przyciągam powodzenie. Denerwujące mnie problemy w końcu rozproszą się. Odejdą, pozostawiając mi entuzjazm dla nowych miejsc i ludzi, więc też spokojnie, tak? Tutaj rzeczywiście ktoś Was może wkurzać. Może chodzić o jakieś pieniądze. Lub o jakieś, no tak, o pieniądze. Dobra, dziękuję bardzo. Moje drogie skorpiony, zapraszam teraz strzelce. A wiecie co, skorpiony? Muszę jeszcze powiedzieć, jeśli to wy będziecie z kimś negocjować, walczyć w cudzysłowie o jakieś właśnie środki materialne, to moim zdaniem ta osoba je posiada i w dziesiątce monet uważam, że powinna się z wami jakby podzielić tym zasobem, tak? To jest zasłużone moim zdaniem, w waszą stronę mogłoby być przekierowanie tych zasobów w pełni zasłużone, więc też Jeśli będziecie o to walczyć, to uważajcie, żeby to rzeczywiście było konstruktywne, te argumenty, żeby one były merytoryczne, tak? Wybrać sobie najlepszą drogę do uzyskania tego, na czym nam zależy, zanim moim zdaniem zaczniemy prowadzić jakąś polemikę. Dobra, dziękuję Skorpiony, teraz zapraszam Strzelce, co Wam będzie pomagać? As monet. O, to finanse mogą Wam pomagać, albo sama szansa na zarobienie jakichś pieniędzy, coś, co chcecie schwycić, jakiś dobrobyt, tak? To, że wasz pomysł zaczyna się materializować, a to jest coś dobrego, taki jakiś aspekt o istotnym dla Ciebie znaczeniu, najprawdopodobniej w tle materia jest, tak? I to Cię wspiera. Co Ci przeszkadza lub będzie przeszkadzać, na co powinieneś uważać? Tutaj uważam, należy zwrócić uwagę na brak dojrzałości związanej z tą sytuacją, takie zbytnie ryzykanctwo, na to zwróćcie uwagę. Nie ryzykuj bez potrzeby. A jaka jest wskazówka? Okej, magik. Macie w ogóle wszystko to, co nowe. Twórz, kreuj, ale moim zdaniem właśnie sprawdź, czy masz wszystkie zasoby, które będą Ci niezbędne do tego, żebyś tą szansę rozwijał tak, jak pragniesz jej rozwijać, żeby później wynik był adekwatny do Twoich oczekiwań. Nie ryzykuj bez potrzeby. Tak? Nie szarżuj. To się tutaj pokazuje. Kamień dla Was, kochani, piękny. Mówi, mogę sięgać gwiazd, prezentuję swoje talenty na wysokim poziomie. To jest właściwy czas, abyśmy zostali dostrzeżeni w pozytywny sposób. No właśnie, prezentuję swoje talenty na wysokim poziomie, więc sprawdź, czy jesteś odpowiednio przygotowany, drogi strzelcu. Moim zdaniem nie ryzykuj niepotrzebnie, tak? Karty tutaj sugerują. As monet dla mnie jest odpowiedzią na tak ogólnie, tak? Ale bez jakiegoś takiego niepotrzebnego ryzyka. Dziękuję, moje drogie strzelce. Zapraszam teraz koziorożce. Moje drogie koziorożce, zobaczmy zatem, co dla Was. Koziorożcu, nie poddawaj się. Co Ci będzie pomagać? Twoja upartość, Twoja asertywność, takie podejście do spraw, kurczę, przeszedłem już tak daleko, że po prostu nie chcę tego zostawić, chcę iść dalej, tak? Myślę cały czas o przyszłości, jakaś nieugiętość. Co Ci może przeszkadzać? Uważam, że zbytnie rozczulanie się.
Tak? Takie za bardzo empatyczne podejście do czegoś. Używanie serca zamiast głowy być może. No, z jakiegoś powodu to może nie być czas na jakieś takie emocjonalne podejście do spraw. Te emocje mogą tu rozpraszać, uczucia mogą komplikować sprawy. Jaka jest wskazówka? No słuchajcie, tu mamy kogoś, kto wie, czego chce. Tu mamy kogoś, kto wie, na co zasłużył. Tu mamy kogoś, kto doprowadza do triumfu, do zwycięstwa, trochę stawia na swoim. Tu mamy kogoś, kto ma świadomość własnej wartości, reputacji, jakby spełnia coś, jest zadowolony, ok? Więc dlatego uważam, że dążycie do tego, żeby odnieść tu jakiegoś rodzaju sukces, zwycięstwo. I jesteście bardzo mocno skoncentrowani na sobie i swoich potrzebach. Nie do końca, moim zdaniem, jesteście skoncentrowani na potrzebach osób z otoczenia z jakiegoś powodu. Może to nie jest ten moment, może za długo pracowaliście na to, żeby znaleźć się właśnie tutaj, w tym położeniu, więc słuchajcie, no każdy coś innego przechodzi w życiu, prawda? Możliwości rozwiązania, których poszukiwaliśmy, cały czas prezentowały się przed naszymi oczami, to mówi kamień. Nie dostrzegliśmy ich, gdyż patrzyliśmy za daleko, nie widzieliśmy tego, co było oczywiste, więc tutaj patrz blisko siebie, znajdziesz jakieś dodatkowe, moim zdaniem, wskazówki, które pomogą Ci, drogi koziorożcu, wyjść zwycięsko z tej sytuacji. Ale uważam, że tutaj trzeba się skoncentrować na działaniu, dopinaniu spraw, a nie kontemplować, nie rozmyślać, po prostu. Z jakiegoś powodu trochę odsunąć emocje, odsunąć może inaczej, uczucia. Dobra, dziękuję koziorożce. Zapraszam teraz wodniki. Moje drogie wodniki, bardzo proszę. Zastanówcie się nad kwestią, która jest dla Was ważna, istotna w tym tygodniu, bądź zadajcie pytanie sobie samym. Zaraz zobaczymy, co nam podpowiedzą karty. Co Wam będzie pomagać? Wow, super, ludzie dookoła Was, otoczenie bardzo sprzyjające. Taka świadomość, że ja doskonale czuję, ile dobrych wibracji jest wokół mnie. Tak? Jak mogę być szczęśliwy, jak jestem szanowany w moim najbliższym otoczeniu, jak jestem lubiany. To jest też miłość, która może Was rozpierać. Coś, co daje szczęście, coś, co daje spokój. Dla części z Was to jest harmonijna jakaś sytuacja natury romantycznej, dla części z Was to jest rodzina, ale niewątpliwie Was też wspiera otoczenie. Dlaczego? Dlatego, że ten Wasz świat, on jest jakby moim zdaniem tworzony z pielęgnowanych przez Was związków z ludźmi, którzy są naprawdę w Waszym życiu obecni, nie na niby, tak? Na dobre i na złe, jak to się mawia. Co Wam może przeszkadzać? Umiarkowanie, wstrzymywanie czegoś, przeczekiwanie czegoś. Taka trochę zbytnia zachowawczość, wyczekiwanie, zbytnie poukładanie spraw, wyczekiwanie, aż się same wydarzą w pewnej kolejności. Dobra, ciekawe, albo strzelec. A zobaczmy, jaka jest rada.
Rada tu jest działaj, nie czekaj, przeproś, bądź miły, bądź uprzejmy, bądź życzliwy, albo ktoś was przeprosi, więc przyjmij te przeprosiny. Rada też jest taka, żeby jakaś przeszłość melancholijna, nostalgiczna nie wpływała za bardzo na waszą teraźniejszość, tak? Żeby wam tutaj nie zamącała, że tak powiem, <laughs> odbioru rzeczywistości. Twórz wspomnienia nowe, żywe, optymistyczne. Jedna ze wskazówek, zachowaj uprzejmość. Uprzejmość będzie najlepszą odpowiedzią, ona doprowadzi do wzrostu harmonii w Twojej obecnej sytuacji. Bardzo ładne czytanie. Oj, i kamień dla Was, słuchajcie. Mówi, jestem dumny ze swoich osiągnięć. Przyciągam powodzenie do mojego życia. Gromadzę zasoby, szczęście jest ze mną. No tu jest to szczęście, słuchajcie. Więc moje drogie wodniki, fajne czytanie, dziękuję Wam bardzo. Na spodzie była czwóreczka mieczy, czyli jakiegoś rodzaju dojście do siebie. Zapraszam ryby. Moje drogie ryby, uwaga, uwaga. Bardzo proszę, abyście sięgnęły w pamięć i przypomniały sobie tu i teraz tę kwestię, na którą odpowiedzi będziemy szukać, bądź też to pytanie. I sprawdzamy, co Wam będzie pomagać. Gwiazda, pięknie, nadzieja, optymizm, świadomość, że mogę wszystko, uleczenie, uzdrowienie, snucie marzeń. No, chcę sięgnąć gwiazd. Status gwiazdy może dla części z Was, słuchajcie. Co Wam będzie przeszkadzać? Ojej, iluzje. Znaczy, bo ta, słuchajcie, no, karta, światło gwiazdy jest takie bardzo delikatne, bardzo uleczające, uzdrawiające. Ono, jakby to powiedzieć, powoduje, że optymizm w nas wzrasta. Światło księżyca potrafi być, potrafi może inaczej wzniecić w nas jakiegoś rodzaju lęk, trochę przygnębienie, trochę niejasność, więc tutaj uwaga też, ale księżyc sam w sobie to przecież iluzje, to jakieś bujanie w obłokach, to fantazjowanie, to jest to, że nie widzimy czegoś jasno i to powoduje, że wzrasta w nas lęk i to się pokazuje tutaj, no więc uważam, że ciemna strona waszej własnej osobowości, lęk przed czymś, lub takie, powiedziałabym, zbyt mocno oderwanie od rzeczywistości może stanąć na przeszkodzie. Jaka jest wskazówka? Idź dalej, nie poddawaj się, działaj. Działaj. Jeśli czujesz, że z jakiegoś powodu musisz być czujny, myśląc o przyszłości, to jakby to bądź czujny, ale idź dalej w tym kierunku, który sobie obrałeś. Tak? Przygotuj się na coś, nie trać nadziei, nie trać optymizmu i po prostu rusz dalej. I tu jest kamień, słuchajcie, który mówi: wybaczmy sobie błędy przeszłości. Bądźmy asertywni wobec osób, które chcą obwiniać nas za swoje własne przewinienia. Jeśli ktoś, droga rybo, nie może zaakceptować cię taką, jaką jesteś naprawdę, to nie jest twój problem, naprawdę. Bądź sobą, bądź autentyczna, nikogo nie przepraszaj za to, jaką jesteś, jaka jesteś. Bądź tak miły dla siebie, jak jesteś dla innych, bo jest to kamień wspierający miłość i życzliwość również do siebie. Dziękuję Wam bardzo, uważajcie na siebie, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.